Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry FarCry New Dawn. Moi drodzy, oczywiście jesteśmy w, na posterunku, który ostatnio przyjęliśmy. Myślę, że to jest dobry moment na to, żeby zamienić ten nasz dobry, zardzewiały, wysłużony pistolecik na coś lepszego. Zastanawiam się nad dwoma. Któryś z tych, tylko nie wiem który. Broń krótka, uchwyt wytarł się lata temu, ale taśma izolacyjna załatwi to raz, dwa. Ok. Stworzenie tłumika do tej broni wymagało mnóstwa cierpliwości, co najmniej jednej pękniętej błony bębenkowej. Ok. Myślę, że zrobimy ten z tłumikiem. Będzie dobry, będzie można likwidować ludzi e, po cichutku. To się przyda przy przyjmowaniu posterunków. No i mamy go już. Mamy go już w dłoni. Możemy ruszać. E, zamieniliśmy tym samym broń pierwszego poziomu na broń drugiego poziomu i od razu jest bezpieczniej. To co? To w drogę, tak? Ruszamy po Szarkiego, zdaje się. Ruszamy po Szarkiego. Tak sobie patrzę, tak sobie myślę. Gdzie tu znajdę pojazdy? Jakieś? Ale na razie nic takiego nie widzę. No nic, zrobimy sobie spacerek najwyżej, tak? Jak to zwykle bywa. Proszę, jakiś handlarz po drodze. Zobaczmy, co ma.
Hey, bro, come trade with me. If we'd just been left alone, we would have been doing great. We were building a new
No pokaż. Pokaż, co tam masz, mistrzu. O, mapa z odtwarzaczami muzyki. Fajnie. Zwierzyna łowna. Co my tutaj jeszcze mamy? Misje. Ryba, ptak. Monstrualne zwierzę. Okej. To może później. Pohandlujemy troszeczkę, co? Jak najbardziej. Powymieniamy to wszystko. Bo tutaj te wszystkie e, skóry ze zwierząt można wymieniać na właśnie takie fajne rzeczy, które nam się przydają przy tworzeniu broni, czy... O proszę, skóra wilka. Można wymienić na tytan. To jest bardzo dobra wiadomość.
Co my tu jeszcze mamy? Krokodyla załatwiłem gdzieś tam. I ciekawy jestem, co będzie z niedźwiedzia. czterdzieści, czterdzieści tytanu, bardzo dobrze. Super. Warto polować na niedźwiedzie. Dzięki, mistrzu. E, polepszył nam od razu ten stan tytanu, który mamy przy sobie. Bardzo dobrze. Ja już wiem, gdzie idziemy. Lecimy do Szarkiego, potem do opustoszałego ogrodu i do Nika. I do Nika. Tak zrobimy. Taki sobie spacerek zrobimy. O ty kurde, patrzcie, jak szarżuje na mnie. Jest jeszcze jeden? Nie. No tak jak widzieliście. O nie, ty jesteś za, za dobry. Mięsko zawsze warto zdobywać, ale akurat nie takie jakie... Aj kurde, spadaj. Nie takie jak tutaj, bo jest zbyt szalone i się za bardzo uwzięło na nas to mięsko. O kurde, i ta skóra. Spadaj, dziku. Jakoś takie uniki na boki będę sobie robił, skacząc. Chyba lepszego pomysłu na to na razie nie mam, ale to się sprawdza, jak widać. Na szczęście. Dobra, więc mamy e, nową broń. E, no na dzika niestety jest zbyt słaba. Ale to nic, ale to nic. Bo za dzika się złapiemy później. O proszę, odkryliśmy jakąś miejscówę. Tam już w oddali widać e, obóz, posterunek do przejęcia. Tutaj mamy jakąś kurde pompownię wody czy coś takiego. Ojej. Nie wiem do końca, co tu, co tu jest. O, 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 jest fotografia. Mamy to. cztery na dziewięć. Elegancko. Punkt talentu od razu nam wpadł. Super. I tym samym spacerek nam popłacił i zbliżamy się już do miejsca. Sorry, pięć mamy na dziewięć, więc zostały jeszcze tylko cztery miejsca. No zapewne nie jest je łatwo znaleźć, ale... No i gdzie ten Szarki? Czekajcie, bo to czasami się nie, nie zaznacza tak dokładnie. Okej. Już wiem, że troszeczkę poleciałem za daleko. Bo Szarki jest gdzieś tutaj. Tak jest. W ogóle to wypadałoby zaznaczyć to zadanie.
Ale gdzie ono jest? Dobra. To może później. Szarki! Gdzie jesteś? No nic, po prostu musimy tam podejść. Zobaczyć, co się tutaj dzieje. Jakieś gorące źródła. Wiadomość od Harka do Blade. Hej mały, wiem, że nie umiesz jeszcze czytać, ani nawet nie rozumiesz słów, ale chcę, żebyś wiedział, że tatuś cię kocha. Bycie daleko od ciebie to najtrudniejsza rzecz, jaką mnie, jaka mnie kiedykolwiek spotkała, ale muszę uratować tych ludzi. Kiedyś zrozumiesz, że na świecie są trzy rodzaje ludzi. Owce, których trzeba bronić, wilki, które czyhają na swoje ofiary i psy pasterskie, których wielkie genitalia, naturalna sprawność fizyczna i czysta pierwotna siła zmuszają wilki do posłuszeństwa. O, jeszcze druga strona. My jesteśmy rodziną psów pasterskich. Chronimy owce i robimy z wilków rogaczy, zmuszając je do patrzenia, jak dymamy owce. Buziaki, tatuś. No piękny list, piękny. Proszę bardzo, zębatki jak najbardziej, to się nam przyda. Lecimy dalej. No gdzieś tu powinien być Szarki. Nawet go odnalazłem, zdaje się. Szarki jest na górze. Zobaczymy,
Oh, we should get out of here. Oh, I can't wait to Fuck yeah, come over here real quick.
jak możemy mu pomóc.
Charlemagne Victor Boshaw is the name, but that is a mouthful, so most people just call me Sharky. Welcome to Chateau Boshaw, the loudest, smelliest place in all of Hope County, and the only spot where my little shit kicker likes to sleep when he's cranky. He's up there in the bro's nest now. We call him Blade. Yeah, he's my cousin Herc's baby, but we're raising him together. I tell you what, though, he's a real chip off the old block, loves farts and the sound of gunfire. It's like swaddling to him. Well, technically, this shithole belongs to the uh, highwaymen, but, but me and Herc, we've been holed up here while the kiddo's teething. It, it breaks my heart when I see that poor little dude cry. Anyways, fucking uh, dipshit highwaymen, they've been trying to take this place back every night since, so, well, we've held them off so far, but, but I'm a little overwhelmed at the moment, T B H. <laughs> Well, uh, so could you do me a, do me a solid, be a dear, and uh, help out Overlord Mommy? I mean, I rigged a bunch of traps with all these high-pressure pipes, but they still need to be armed. Little Blade's got me <laughs> run off my feet, and I just need five minutes to myself. Maybe have a shit, shave my pits. You know, I'll supervise from up here.
<clears throat> No dobra.
Traffic, man, so leave the steam vents unlocked.
Musimy uzbroić pułapki, no bo sprawa jest dosyć ważna. Gość nie ma czasu nawet się, jak to pięknie powiedział, wysrać. A więc sranie ważna rzecz, trzeba mu pomóc. Każdy musi mieć troszeczkę <laughs> czasu dla siebie. Dlatego potraktujemy jego sprawę i jego problem bardzo poważnie. Uzbrajamy pułapki, mamy już dwie uzbrojone. I jeszcze zostały nam, już mamy trzy, jeszcze zostały nam dwie. Takie to ciekawe miejsce. Myślałem, że należące do bandytów, ale okazuje się, że to są nasi ludzie. Bronią tego miejsca, ale potrzebują małej pomocy.
Cool, cool. All right, now uh, increase the pressure with the central valve. Boy, listen to me.
Dobra, ale lecimy do głównego zaworu i kręcimy.
That'll do it. Come find me in the shed, man.
Dobra. Jest Szarki, siemano.
Hey, amigo, over here.
O.
Oh, thank you, man. I really appreciate the help. Baby and those masked dill holes. I've been getting zero sleep. Hopefully these new traps will fend off those shitheads tonight. Never mind my problems, man. You helped me out big time, so you deserve a reward. Try this. Me and Herc's very own homemade party liquor. And this is the good private reserve shit, man. We only share this with our closest friends.
No proszę, jak bardzo fajnie. Musimy się napić Szarkim. Tu jest ten alkohol.
Drink, drink, peer pressure, drink, drink. Doy, <laughs> I should have warned you. Yeah, the party liquor's just ethanol for car engines.
Okej. No to jeśli się obudzimy, to i tak jest nieźle. Po tym, co on nam dał do picia. No niezły. Niezły zgon zaliczyliśmy. <laughs> Dotrzyj do wieży Szarkiego. No to już.
Hey, you okay? Sorry about that. That's my bad. I, I forgot not everyone goes hard in the paint like me and Herc do.
Dobra. Musimy bronić
Let the greatest music ever created fuel you as you send those fucks to disco heaven.
tego czegoś. Muzyczka nam gra, a my się postaramy obronić to miejsce za wszelką cenę.
Hey, cutie, you want to help mommy make the baddies go boom boom, Blade? Yeah? Okay, press the That's it, buddy. <laughs>
O, już ktoś jest.
I'm, I'm so goddamn proud of you right now. I'm, I'm finna cry.
Kurde.
Oh, shit.
Ej, kurde, pełno ich tutaj jest. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, sporo jest ich naprawdę. Ej, nie strzelać mi w rurę tutaj. O skubańce.
That dummy walked right into mommy's trap and got his guts blown out.
O skubańce, ilu ich tutaj jest. Miałem taką fajną umiejętność do wyboru, gdzie ta broń się nie przegrzewa, ale chyba jej nie wybrałem, a teraz by się przydała. No bo troszeczkę jednak jakby nie patrzeć, to,
God damn, baby, you are too good at this.
to, to dostaje ta,
Save some kills for the rest of us.
ta rura po, po tyłku. Nie jest źle, ale, ale trochę już ją tam trafili. Dobra. Troszeczkę celniej trzeba strzelać. Może krót, krótsze serie. To od razu przynosi efekt. Dobra, chyba się udało. Chyba się udało.
Don't get too comfortable there, man. There's another wave coming from behind.
Dobra. Teraz ta strona. Proszę, jakie fajerwerki. No, no, zapraszam, zapraszam. Lekcją po tamtej stronie nauczeni już możemy sobie strzelać mniejszymi seriami, żeby mieć lepszy rezultat. O kurde.
Right, hands off the... Wait, it's my turn. Stop pressing the... Stop pressing the button, right? Come on.
Kurde, jak strzelają. Ej, ledwo ich widzę.
Be that way. Just another part of myself that I'm gonna give to you.
Coś tam widać w oddali, ale naprawdę
I can't even get mad at you. You're so damn
ciężko ich dostrzec.
Clay, did you see that? That dummy walked right into mommy's trap and got his guts blown out.
Tu jesteś. O, tu kolejny. Dobra. Okej. Udało się.
Shit. They're coming in from every direction now.
O kurde.
No i jak ja mam to uratować? Dwa miejsca na raz. Jakoś się muszę postarać, dobra.
That's right, little buddy, you
O kurde, trzeci poziom. Coraz silniejsza ekipa tu wpada. No nie biegaj tak. Poczekaj, bądź dobrym kumplem i poczekaj. Dobra, idę trochę na tamtą stronę. Zobaczyć, co tutaj... O Jezus! Prawie spadłem. Zobaczyć, co tutaj się dzieje. A tutaj jest potrzebna pomoc.
idiot.
Jest nawet ok. Gdzie? Gdzie on strzela? Ktoś tutaj strzela. Dobra.
Shit. We just lost one of the pipes, man. We can't lose another one.
Ach, cholera, skąd oni się tutaj biorą? Straciliśmy jedną tą rurę. No, niedobrze. Szarki mógłby naprawdę pomóc trochę. Dobra. Nie, oni teraz tutaj.
Look at my little Grim Reaper.
Po tej stronie rządzą.
You know, about it, uh, this...
No chyba się udało. Chyba.
This is a terrible place for a baby. Yeah, just terrible. All the sharp rusted metal and sulfur fumes. I, I don't really know what I was thinking.
Zabierzemy sobie
Prosperity is probably the place for us now. I'm gonna set up shop there. You hit me up and I'll make you a story that go boom, okay?
jakieś rzeczy z nich, o ile tu zostało coś. Powinno zostać. I co? Ukończone. No i fajnie, no i fajnie. Bałem się, że muszę wszystko e, mieć, e, że tamta rura nie może paść, ale okazało się, że wystarczy, że wytrwa jedna. Więc e, misja zrobiona. <clears throat> Bardzo fajnie. To co? Kolejna, kolejna miejscowa. O, posłuchajmy. Wow.
Smart. I can't have that. Which is why when I catch you, I'm gonna sew your asshole shut so you know you're not smart. You're just full of shit.
Dobra. Lu się troszeczkę tutaj wkurza, bo w sumie wcale jej się nie dziwię, mamy już prawie, prawie całą mapę, większość mapy mamy poprzejmowaną.
You know about these Eden? Pretty bad. Back in the day, the state took over a water treatment plant to distribute some kind of drug. Well, it's a kind of reservoir for us now. But the highwaymen took it over. Go get it back for us.
Dobra, mamy, mamy jakąś misję poboczną, knajpa. To może później, a na razie zdobędziemy sobie posterunek. Spacerować fajnie w tej grze, powiem wam szczerze, że dużo tu się, dużo tu się dzieje. Jak łazimy, jak samochodem jedziemy, to nie jesteśmy w stanie chyba tyle zauważyć. A zawsze jak spacerkiem, to za ten spacerek powiem szczerze, że praktycznie zawsze jestem w jakiś sposób wynagradzany. I mamy opustoszały ogród. Dobra. Dobra, trzech. Trzech mniej. Zostaw. Zostaw alarm. No już za późno. Niestety, ale wezwali posiłki. No nic, trudno. Trudno się mówi. Mamy osiągnięcie. Punkt talentu, bardzo fajnie. Gdzieś tu leci pojazd. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie wesprzeć swoich ziomków. Coś tak dojechać nie mogą za bardzo. Jadą, nie jadą? Ups. Prawie padłem przy tym. Cofnę się troszeczkę. Mamy taką fajną umiejętność rozdaną, że życie nam wraca do pewnego poziomu samo. Po prostu trzeba troszeczkę odpoczynku, żeby nam życie wróciło.
No i dobra, opustoszały ogród jest w naszych łapkach, bardzo dobrze. Nawet bym powiedział, że pięknie, pięknie. Siemano, siemano. I co? Następny punkt podróży to knajpa. Panowie, panowie, panowie. Proszę mi oddać auto.
Fuel it anymore anyway.
Rekwiruję to. W imię dobra sytuacji, całej sprawy. Dobra. Elegancko. Mamy transport. Spacery są fajne, tak jak mówiłem, ale czasami też jest warto się przejechać kawałek. Zawsze będzie to, będziemy szybciej na miejscu. No ale wszystko, co byśmy spotkali po drodze, to prawdopodobnie nas ominie, no ale coś za coś, tak? Dobra, już jesteśmy blisko. Nawet bardzo blisko. Ja sobie tutaj wysiądę. I się nie udało. Bez alarmu. No trudno. No trudno się mówi. Już, wez-, już wezwali posiłki. Ojej, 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 ojej. Ojej. Nieźle tam ciśnie po nas. Gdzie on jest? O, skubany, jak mnie załatwił. Dobra. Dobra, mam cię. Skądś jeszcze... Tutaj ktoś strzela, tylko nie wiem z którego miejsca dokładnie. Dobra, to może za chwilę. Jest ekipa. Niespodzianka. Ała, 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 panowie. Dobra. Okej. Kolejny posterunek wpadł w nasze ręce.
Wyzwoliliśmy knajpę. No dobra. To teraz
Water everywhere.
zobaczmy. Jesteśmy bardzo blisko Nika już. Tutaj to już mamy z górki do Nika, ale mamy również talenty, które warto, które warto tutaj, e, warto, warto się ich po prostu nauczyć. Myślę, że ten mechanik zmniejsza przegrzewanie się karabinów maszynowych. To będzie spoko, bo niedawno z tego korzystaliśmy. Czasem nam się przegrzewał. A tak to już nie będzie takich sytuacji, więc, więc spoko. Co jeszcze tutaj możemy się nauczyć? Spadochron. Otwieranie zamków sobie weźmiemy. To będzie spoko. Dobra.
Disinfectant.
To teraz, skoro mamy tak, jesteśmy tak blisko Nika, wrócimy sobie do Prosperity i coś tam ulepszymy. I coś tam postaramy się ulepszyć. Co ulepszymy? Jeszcze nie wiem, ale zaraz się dowiemy.
Hi there, mister.
Far away, just like the old days.
Apteczki regenerują zdrowie przez dziesięć sekund. Pewnie. Pewnie, że to się nam przyda. Ogród leczniczy dwa na trzy. Bardzo ładnie.
Still shaking after that scene.
Dalej już nie, nie uzupełnimy. Nie,
You are the answer to my prayers. I can't believe you fucking worked.
nie, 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 nie uzupełnimy, tylko nie ulepszymy.
Something, I don't know.
Tego też nie damy rady ulepszyć. Koktajle Mołotowa i granaty. To się na pewno przyda. I to jest pierwszy poziom. Także troszeczkę tutaj zaniedbaliśmy to miejsce.
My name's Sharky. I'm Herc's cousin. I don't believe in you or nothing, but he sure
A tu jak sprawa wygląda? Dobra, tutaj też będziemy musieli... No ładnie, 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 ładnie nam poszło.
worked. Come over here.
Jeśli trochę nam kasy zostało, to sobie zakupimy jeszcze jakąś mapę.
Thanks to you, we could.
Czemu nie? Dobrze jest widzieć wszystko na mapie.
Ok. Dobra, resztę sobie zostawimy.
Mania is growing faster than a goat.
Mamy nowe dziesięć nowych obiektów.
Hear nothing before, but please.
I co, moi drodzy, fajnie nam poszło. Poulepszaliśmy sobie troszeczkę w bazie. Zrobiliśmy sobie nową broń. Przejęliśmy. Zrobiliśmy tutaj misję z Sharkiem. Yy, czy to było tutaj? Chyba tak. Tutaj przejęliśmy jeden posterunek, tutaj drugi. Albo to tu była ta misja z Sharkiem. Chyba tutaj. Eee, tu przejęliśmy jeden posterunek, tutaj drugi. I w następnym odcinku uderzymy do Nika. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do zobaczenia na streamach i na filmach. Trzymajcie się, na razie. Piąteczka.